Witam wszystkich. Dzisiaj znowu ze Stormem jadę nad Wisełkę. Pontonik, silniczek spakowany. Znalazłem taką fajną miejscówkę. A czy to czy fajna, to się dopiero okaże. Wyglądała fajnie. Jadę ją obczaić. Będę tam pierwszy raz. Mam nadzieję, że nie będzie żadnego wędkarza na tym miejscu, bo było dość, dość ciekawie tam, żeby ten ponton zwodować. A dzisiaj będę sam, więc przydałoby się właśnie takie miejsce, żeby się tam dało. Ogólnie to dużo miejsc nie ma takich fajnych, żeby można było samemu zwodować ponton, przynajmniej tutaj w mojej okolicy. A przy okazji kupiłem coś nowego. Jest zbiorniczek dwanaście litrów. Myślę, że, że wystarczy. Linia paliwowa. Także będzie się działo dzisiaj. <laughs> Mam nadzieję, że to wszystko ruszy. Okaże się na miejscu. Bądźmy dobrej myśli. <laughs> Także zapraszam do oglądania. Widzimy się już na miejscu. No i tak, jestem na miejscu. Kurde, jest troszeczkę jest troszeczkę wędkarzy. Na szczęście moje miejsce jest. Zaraz wam pokażę, co wymyśliłem. Tu sobie go rozłożę. A tu go chciałem zrzucić na dół. O kurde, troszeczkę jest mniejsza woda. Było troszeczkę głębiej wcześniej. Ale to nic, tu go spokojnie zrzucę. Odpłynę troszeczkę wiosłami i tam sobie silnik dopiero spuszczę i odpalę. Ale tu go już wcześniej będę mógł spróbować odpalić. W ogóle czystą linią się uda. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Że mi nie zgaśnie. <clears throat> No, a najwyżej przeleję jakoś te paliwo do, do baku. Dobra. Kurde, troszkę wieje. Pod garażem nic nie wiało. No nic, biorę się do roboty, rozkładam. No, prace postępują. Pompeczka mi się sprawdza. Nie jest to demon prędkości, ale, ale do takiego właśnie pompowania jest idealne. Pokażę wam jeszcze zbiorniczek. Zatankowałem pięć litrów.
I no ten wskaźnik to tak widzę, że, że na wodzie nie będzie, do, nie wiem, czy to będzie go widać. No jest niecałe pół zbiornika, tak z tego co widać. Czyli chyba dobrze pokazuje, jak ma dwanaście litrów. Być może jakbym wlał jeszcze z litrę, powiedzmy tam dwie więcej, to by było pewnie pół zbiornika. Także wygląda na dobrze. Miałem go normalnie w samochodzie, nic z niego nie śmierdziało, także chyba jest szczelny, dobry. Dobra, silniczek leży. Działam dalej. Teraz podłoga. Słuchajcie, napompowałem troszeczkę kila i to się faktycznie sprawdza z tymi listwami bocznymi. Jak jest kil delikatnie dopompowany, podłogę troszeczkę podnosi i bez problemu te listwy wchodzą elegancko. Także nawet dobry sposób. No ja myślę, że jeszcze pięć minutek i jestem na wodzie. Więc tak, wrzucanie pontonu bez problemu, ale niestety, żeby silnik założyć, już był kłopot. Poślizgnąłem się, wpadłem do wody jedną nogą. Także nie za fajnie. Teraz to, żeby ogarnąć i żeby tylko to... Aha, a to jest bardzo proste. Jeszcze go będę chciał chyba odpalić tu na brzegu. Właź tam. Dobra. Albo tutaj jakoś spróbuję. Musi się udać. Musi się udać. Troszkę mi to zajęło dłużej niż zwykle. Kurde, ze czterdzieści minut to wszystko robiłem. No ale nie ma się co śpieszyć. Dobra, zaraz go odpalam. No, plan był taki, żeby się tu przywiązać do tego słupa. Udało się. No i teraz na spokojnie podpiąć tą linię.
Paliwko odkręcić. No i co? Nadmuchamy. No właśnie, tak sobie myślę, coś się nie chce dmuchać, ale zauważyłem, że było odkręcę ten odpowietrznik. Dobra, spróbujemy. Nie wiem, jak to się nagra. Na pewno za pierwszym nie szczeli. Już raz chwycił. No już pierwszą wtopę zaliczyłem. Odwrotnie podpiąłem linię, dlatego nie chciał zapalić. Poszarpałem może ze trzydzieści razy. Nic. Teraz jest dobrze. Teraz będzie próba. No, udało się. Nie mogłem jej tutaj napompować, żeby była twarda. Chyba z pięć minut pompowałem, dopiero zaskoczyło i, i tak naprawdę jak już to się napełniło, można powiedzieć, od kopa odpalił. Także dobrze jest. Chwilę już tu pochodził, nie gaśnie. No wydaje mi się, że dobrze będzie. Poprawiłem obrotomierz, jednak był na dwa T. Teraz jest już normalnie tysiąc, tysiąc obrotów, czasami ma tysiąc dwieście. Także już jest dobrze, wszystko gra. Wypłynę gdzieś kawałeczek dalej, może jakiś teścik prędkości będzie. Zobaczymy.
Nie wiem, czy było widać, ale ślizg był gdzieś jakieś siedemnaście na godzinę, siedemnaście osiemnaście. Ponton płynie w ślizgu. Mi się udało najwięcej dwadzieścia dwa i pół, więc myślę, że jest dobrze. Trochę go tak jakby coś dławi. Nie wiem, czy na zbiorniku... Aha, zakręcony jest. Kurde! Ale ja daję popalić. Ech, dobra, później jeszcze, jeszcze raz właśnie, bo czułem, że go coś trzyma. Już wiem co. Jeszcze później spróbuję. Jak będzie coś więcej jak dwadzieścia dwa, to nagram. A tak właśnie miałem powiedzieć, że na tym zbiorniku coś lepiej szedł. <laughs> No to już teraz wszystko wiem. O, jak zwykle w topa. <laughs> Jeszcze nie wiem, czy mam dobrze śrubę ustawioną. Czy ten pochył jest dobry. Później też zobaczę. W jedną stronę sprawdzę prędkość i później przestawię w drugą. Zobaczymy, czy będzie jakaś różnica. Kurde, ciężko mi tutaj z tym telefonem, co chwilę mi spada. Ale podniosłem go trochę. Nie wiem, jak to się mówi na to, ale był przedtem bardziej tak do deski. Teraz go troszeczkę podniosłem o dwa ząbki. No i nie wiem, czy to wszędzie tak jest, ale u mnie jest lepiej. U mnie jest lepiej, zrobiłem dwadzieścia trzy i pół na godzinę. Cały czas płynę w tą samą stronę, więc jest troszkę lepiej. Za chwileczkę jeszcze raz spróbuję do samego końca podnieść i spróbuję jeszcze raz sprawdzić prędkość. Tylko tutaj łowią panowie, muszę ich jakoś ominąć zgrabnie i tam dalej zrobię kolejną próbę.
No, jednak okazuje się, że tak jak przestawiłem o te jeszcze jedno oczko, że było ciut gorzej, także przedostatnia dziura jest najlepsza. <laughs> Jakkolwiek by to nie brzmiało. Jest najlepsza, dwadzieścia trzy i pół na godzinę. Także jest fajnie. Wystarczy. Jak dwadzieścia na godzinę to się płynie tak spokojnie, w miarę komfortowo. Także jestem zadowolony. Zobaczymy najmniej, ile się da. Puszczę całkiem gaz. No ten G P S trochę tak skacze. Nie wiem, czy widać. cztery i pół na godzinę. To jest najmniej jak się da. A jeszcze zmienię kierunek. A właśnie, bo ja płynę pod wiatr. Czyli teraz będzie trochę więcej. <laughs> Nie, chyba. Kurde, teraz to już sam nie wiem. Teraz płynę trzy na godzinę. Nie, to jednak dobrze płynę. Bo jest ciężej. No, dwa siedem, trzy na godzinę. A spróbujemy w tą stronę. Tylko niestety telefon mi spada. Jeszcze nie ma ślizgu. Wchodzimy w ślizg, jest siedemnaście na godzinę. W tą stronę dwie dychy, ale wieje, kurde. To jest najlepsze, jak hamuje i ta fala tak uderza. <laughs> Dobra, płynę jeszcze w tamtą stronę. Fajna zabawa. O, teraz mam trochę fali. Jak już wejdzie w ślizg, można mu troszkę odpuścić. I tak mniej więcej koło dwudziestu na godzinę. I to jest troszeczkę więcej jak pół gazu.
Teraz troszkę poświrujemy. O, piękna świrowankę. Dobra, nawracam. Tam zaraz jest śluza. Nawracam i płynę w drugą stronę, bo tam jeszcze nie byłem. Kurde, żebym wiedział, jak tu dojechać. Fajne miejsce. Tam widzę, nie tak daleko samochód jest. Tutaj też jakoś jadą. Będę musiał chyba zrobić zwiad motorem. Jakoś sobie zaznaczę to miejsce pineską na telefonie. I można by tu było fajnie wodować ponton. No. Jestem przy elektrowni w Krakowie. Podpłynę tam jeszcze troszkę bliżej. Nie wiem, co te ptaki tu robią. No i pyrkam sobie tak powolutku. Bo tak szczerze mówiąc, to zapomniałem, że go docieram. <laughs> Ale też nie zaszkodzi czasami troszkę więcej gazu dołożyć. Nie pamiętam, w którym miejscu byłem wtedy z Krystianem, żeśmy tu gdzieś nawracali i tego saluta, co podpinałem. Albo już to przepłynąłem, albo dopiero dopłynę. Właśnie chciałem do tego samego miejsca dopłynąć i tam nawrócić. No i jestem. Dotarłem. Tu żeśmy się tam przywiązywali do tych belek.
No i tak. Kurde, jak tu ciepło, nie wieje. Ja na boso. Buty mi nie wyschły. Zresztą no nie miały jak nawet. Chwila przerwy i wracam z powrotem. Opa. Dam radę? Nie wpadnę? E no, ja bym wpadł. No tak. Ciekawe jak tam paliwko. O kurde. Wskazówka opadła. cztery przecinek jeden motogodziny. No, może mi się uda dzisiaj do pięciu dobiję i chciałem wymienić olej. Po pięciu. E, jest jeszcze. Jednak niedobrze pokazuje, bo widzę, że paliwa jest niecały. Kurde, no tak jakby nic. Nie no, na pewno coś ubyło. No dobra, wracam powoli. Myślę, że silniczek troszkę odpoczął. O ile w ogóle potrzebował odpoczynku. Odwiążę się i wracam powoli do domku. O! Ale się zacisnęło. Kurde. Już myślałem, że tu zostanę. <laughs> Chłodzenie działa? Działa. Elegancko. No to ogień jak odpoczął.
Odpuszczę trochę. No fajnie, dwadzieścia trzy i pół. Wystarczy, naprawdę. Fajnie. O, fajnie. No jestem już na miejscu. Trafiłem. Silnik i bety wypakuję sobie na tą stronę, bo tu jest tak jakby troszeczkę lepszy ten brzeg. A ponton tędy wyciągnę. No, także wszystko się udało, fajnie. Oczywiście jak zwykle na początku były problemy, ale finał dobry. Także jestem zadowolony, troszkę popływałem. cztery kropka cztery motogodziny, no to nie tak źle. Jeszcze jeden taki krótki wypadzik i zmieniam olej. I tyle. Zwijam się. Pozdrawiam Was do następnego odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie. Zobaczymy, co będzie dalej nagrywane. Trzymajcie się, cześć.